Cześć, cześć. Dzisiaj o tym, co mnie bardzo razi w nagraniach o manifestowaniu i takie ostrzeżenie, żebyś nie dała, nie dał się robić w trąbę, nie dała, nie dał sobą manipulować. Co mam na myśli? Bardzo często trafiam na nagrania, gdzie jest, jeżeli widzisz to nagranie, jeżeli słuchasz to nagrania, to jesteś w 1% osób wybranych, które coś tam. I to jest jeden rodzaj manipulacji, kiedy pokazuje nam się, jesteś wybrańcem, to słuchaj tego i w ogóle. To są bójdy na resorach, to po prostu algorytm ci to podpowiedział i oczywiście to jest taki mniejsze zło, jeżeli chodzi o manipulację, bo jeżeli nam to podbija emocje, energię na to, że ma to na mnie pozytywny wpływ, to jeszcze to nie jest złe, nie? Czyli jakby to ci nie zrobi krzywdy, natomiast może ci wciągnąć w oglądanie nagrań, a nagrania za nagraniem, nagrania za nagraniem, bo one są tak stworzone, żeby cię tam zatrzymać na tym na przykład YouTubie czy na jakimś tam kanale i nabijać viewsy, a to nie o to też chodzi, żeby non-stop coś oglądać, tylko żeby wdrażać, więc to jest takie mniejsze zło, ale uważaj na to, bo bardzo często te filmy, które są zrobione przez AI, one się zapętlają, oni gadają, gadają, gadają non-stop to samo i się zapętlają. Drugi rodzaj manipulacji, dużo bardziej groźny dla Ciebie, to jest taki, który mówi rzeczy, które mają destrukcyjny wpływ na emocje, energię i na wibracje. Co mam na myśli? Na przykład dzisiaj coś mi się takiego biło o uszy. Jaki 1 stycznia, taki cały rok. Jaka Wigilia, taki cały rok. I to jest straszne, dlatego że jeżeli będziesz mieć dobrego 1 stycznia, no to jeszcze to może wpłynąć na Ciebie bardzo pozytywnie, że faktycznie to Twoje takie poczucie, że to będzie bardzo dobry rok 2026, będzie pozytywne. Natomiast jakby poziom stresu na zasadzie, o Jezu, a tutaj coś nie tak poszło, ale nie wiem, nie zrobiłam wystarczająco dużo rzeczy, albo z kimś się tam posprzeczałam, to już będzie niedobrze, albo nie było tam żadnego sukcesu, albo coś. To są bzdury, to są bójdy na resorach. Dla mnie takim bardzo ważnym wnioskiem po latach, latach, latach edukacji siebie i innych jest to, że nie ma znaczenia, jaka jest data, nie ma znaczenia, jaki jest dzień. Ważne jest, żeby zawsze wychodzić z założenia dzisiaj. To jest najważniejszy dzień w moim życiu, bo na dzisiaj mam wpływ, na inne, na wczoraj już nie mam wpływu, jutro nie wiadomo, co będzie i kto będzie i gdzie będzie i w ogóle. Natomiast dzisiaj jest najważniejszy element skupienia, dlatego też, że jak na dzisiaj się skupię, to moje dzisiaj wpłynie na moje jutro, pojutrze, popojutrze i tak dalej. A jak się będę skupiać za bardzo na przyszłości, zaniedbując teraźniejszość, no to będzie bez sensu, no bo to będzie sabotowało moją przyszłość, bo dzisiejszą energią, dzisiejszym działaniem, dzisiejszymi decyzjami i tak dalej. I tak będę powodowała rykoszet w przyszłości. A jeżeli będę utykać w przeszłości, czyli skupiać się na przeszłości, no to na 100% to już w ogóle będzie destrukcyjne, bo wtedy zaniedbuję teraźniejszość. Czyli jednym z takich rzeczy, którą możesz sobie zrobić krzywdę, I przed czym przestrzegam, to jest przestań wierzyć i dawać sobą manipulować na poziomie dzisiejsza data będzie decydowała o całym Twoim życiu. Dzisiejszy dzień będzie decydował o całym Twoim roku, całym czymś tam. Ja dlatego też przestałam w ogóle słuchać astrologii i patrzeć na astrologię i jakkolwiek się odnosić do astrologii, dlatego że w momencie, w którym jesteśmy w nurcie myślenia, że ja jestem boginią mojej rzeczywistości i to ja decyduję, jak jest i jak będzie, no to znaczy, że nie ma znaczenia astrologia. Oczywiście może być tak, że układ gwiazd, układ planet może powodować, że nie wiem, więcej jakby negatywnych rzeczy się dzieje na świecie, więcej trudności gdzieś nam się piętrzy, ale to mimo wszystko, jak my się skupiamy na tym, że to ja jestem boginią mojej rzeczywistości, ja jestem bogiem mojej rzeczywistości i to ja decyduję, jak jest i jak będzie, to pewne przeszkody, które się pojawiają w pewnych okolicznościach, ja traktuję jako element drogi do celu. Nie skupiam się na tym, nie robię na zasadzie, o Jezu, schrzaniłam wczorajszy dzień, a to była taka ważna data, bo to był 1 stycznia, albo to była Wigilia, albo to był coś tam, albo nie wykorzystałam tego tunelu energetycznego, jak czasem tam jest, nie wiem, 12, 12, 21, 12, 22, whatever, no tych tuneli energetycznych jakby wzmocniających jest dużo. Nie ma znaczenia. Skupiaj się za każdym razem na tu i teraz, na tym, co mogę zrobić dzisiaj. Rób wszystko, co możesz z tym, co masz tam, gdzie jesteś, pamiętając o tym, że w manifestowaniu życia bardziej, w skutecznym manifestowaniu chodzi o jedno, o zarządzaniu sobą, o to, żeby dobrze zarządzić swoją energią i dzięki temu, że dobrze zarządzamy swoją energią, swoimi myślami, wpływamy na swoje zachowania, wpływamy na swoje otoczenie, no to zaczyna się zupełnie inaczej układać to nasze życie. Czyli ty, dbając o siebie, o swoje myśli, o swój mental, o swoje skupienie, o swoje nastawienie, o to, w jaki sposób funkcjonujesz w tym świecie, bez względu na to, czy jest 1 stycznia, czy jest 26 grudnia, czy jest dowolna data, za każdym razem moja rekomendacja jest zawsze taka: pamiętaj, że ten dzień jest najważniejszy. Mogą Ci powiedzieć, o, dzisiaj co jest niekorzystny układ gwiazd, na pewno coś się spieprzy. Puszczaj to mimo uszu. Puszczaj to mimo uszu. O, ktoś ci wszedł pierwszy. Kojarzycie, jest mnóstwo takich, nie, że mężczyzna musi wejść pierwszy do domu, na przykład w Wigilię. Ja to mnóstwo takich zabobonów, mogłabym ten czarny kot przebiegł drogę i tak dalej. To są wszystko bójdy na resorach. To, w co my wierzymy, będzie wpływało na naszą rzeczywistość, nie? Czyli uwaga na manipulacje typu, tak jak w nagraniach chcą manipulować nami nieraz, nie? Dając nam, żebyśmy czuli się wybrańcami.
Jeżeli to Ci nie robi krzywdy na poziomie, że utykasz na jakimś kanale i zaczynasz słuchać, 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 a nic nie przerabiasz dalej, to okej, ale przede wszystkim nie daj się robić w trąbę tym, że ktoś powie, jeżeli dzisiaj masz zły dzień, to cały Twój rok będzie schrzaniony. Jeżeli wczoraj miałeś zły dzień, to cały Twój rok będzie... Nie dawaj się takim rzeczom mówić, bo to od Ciebie zależy, jaki będziesz mieć rok. Od Ciebie zależy, jaki będziesz mieć rzeczywistość. Bo przyjmuję założenie, że skoro tego słuchasz, to jesteś w tym nurcie właśnie, że to ja jestem boginią mojej rzeczywistości, to ja decyduję, jak jest, jak będzie. Czyli to Ty jesteś Bogiem swojej rzeczywistości i to Ty decydujesz, jak jest i jak będzie. Trening mentalny, podstawa, trening przepracowanie przekonań, sposobów myślenia, tego wszystkiego i umiejętność formułowania właściwej intencji, bo bez umiejętności sformułowania właściwej intencji cała reszta po prostu się będzie sypać, bo zamówienie nie jest wysyłane właściwie. Jak potrzebujesz wsparcia, poukładania sobie tej wiedzy i tego typu rzeczy, to zapraszam Cię do linków, albo na górze, albo na dole je masz, w zależności od tego, gdzie słuchasz. Tam masz narzędzia, które mam przygotowane dla Ciebie. A tymczasem pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu, bo myślę, że teraz będzie taki czas dla mnie dobry, żeby wrócić do bardzo dużej regularności w tym zakresie. Buziaki!